Siemaneczko, dzień doberek, nikogo jeszcze nie ma, a jak będzie, to będę Wam opowiadał o wyborze szczeniaka, bo jestem zainspirowany kupnem szczenięcia przez ostatnio mojego kolegę, owczarka. Różnie one są nazywane, staroniemiecki, długowłosy. No i cóż, mam do powiedzenia tutaj tyle, że istnieje Związek Kynologiczny w Polsce. I ten Związek Kynologiczny w Polsce ma prawo wystawiania metryk i e, rodowodów na ich podstawie, które są jakby uznawane w międzynarodowej bazie C A I C B. Natomiast istnieje w Polsce wiele organizacji, które... <laughs> Aha, i zaznaczam tutaj, że Związek Kynologiczny w Polsce to nie jest instytucja, która nie ma problemów, bo ma ich bardzo dużo. Sam osobiście nie wystawiam swoich psów i jakby no jestem świadom wielu patologii, które tam funkcjonują i mało tego, każdy członek Związku Kynologicznego w Polsce jest świadom y, patologii, które tam występują. Natomiast mój kolega kupił ostatnio psa, y, przekonany, że kupił psa z metryką, z rodowodem. Cena mnie trochę zdziwiła, ale no uznałem, że okej, to powiedziałem, podeślij mi tą metrykę, te dokumenty, które ten szczeniak dostał. Bardzo zbliżona do Związku Kynologicznego w Polsce, tej organizacji, tego związku, który wystawił ów dokument. Yy, natomiast to jeszcze nie jest największy problem. Problem polega na tym, że hodowcy często zrzeszeni w tego związkach yy, podobnych do Związku Kynologicznego w Polsce, no <clears throat> nie informują, że metryka czy dokumenty wydawane psu to nie jest ten właśnie związek ogólnopolski, który ma oddziały w całej Polsce i jego dokumenty są uznawane, a rodowody można śledzić również międzynarodowo. No, być może za kilkadziesiąt lat tak będzie. I jednak no, na tym etapie uważam, że to nie do końca zagranie fair, bo ktoś może zainwestować w tego psa, ktoś może powiedzieć, ale mi się trafiła okazja, ja go y, będę wystawiał. Na szczęście tutaj y, pan M nie zdecyduje się na to, ponieważ jego pani S y, zdecydowała się, że psa wykastruje, po prostu tam nie po to go kupują, żeby zarabiać na nim pieniądze, tylko żeby się nim cieszyć. Natomiast, szanowni państwo, chciałem zająć swoje stanowisko i powiedzieć o tym. Myślę, że na ten temat nagramy jakiś dłuższy materiał. A tymczasem, uwaga, pytania. Mam aż jedną <laughs> osobę oglądającą, chociażbyś się przywitał czy przywitała. No ale co tam, i tak jestem na spacerze z psem i tak. To co mi? Mogę, możemy sobie pogadać. Od czegoś trzeba zacząć. Indusia! Patrzcie, jak się słucha.
Tada. O, cześć Marta. To dawaj. Jak masz jakieś pytania dotyczące psów, szczeniąt, wyboru, cokolwiek, to wal jak w dym. No, mogę, no służę swoim doświadczeniem i wiedzą. Może nie we wszystkim jestem specjalistą, ale ogólnie to trochę ogarniam. Mogę ci pokazać, jakie sztuczki teraz ćwiczymy z psem. Nic takiego, ale z Goldenem. Kuku. <laughs> Okej. <laughs> No dobra, spacerek jest. Piękna pogoda, aczkolwiek trzeba bardzo uważać na te upały. Co bardzo ciekawe, Indusia, chodź do mnie pięknotko. Wiele ludzi popełnia taki błąd, że jak ma na przykład Goldena, to go strzygą na krótko, bo jest gorąco, nie? To jest ogromny błąd. No, sierść powoduje... Okej. Sierść powoduje, że właśnie to jest dodatkowy izolator, a zwłaszcza, że jest biała, jasna, nie światła, a pies przez to, że się nie poci całym ciałem, a tak naprawdę niewielką powierzchnią, no to yy, no, pomaga mu to normalnie funkcjonować. Natomiast jeszcze a propos chodzenia po mieście, na przykład w takie upały, no to też trzeba bardzo dbać o łapy, tak samo jak zimą. Ja chętnie posłucham wszystko o psach, bo uwielbiam kynologię, ale najchętniej o psich sportach. Siemka Kapi, o psich sportach, no to kurde, woda na młyn. Dlatego, że na, na moim kanale, no w sumie to naszym, bo są wiele ciekawych osób w niego zaangażowanych, a będzie jeszcze więcej, będziemy opowiadać o sportach i będziemy mało tego relacjonować różne ciekawe zawody. No na przykład teraz zobacz, na kanale masz Mondioring, nie? I ekipę, która w Portugalii w zeszłym roku no miała duże aspiracje, niestety im nie pykło. Ale no będą próbować z pewnością ponownie. Nie, no właśnie, tak jest, Mondioring. Mhm. I wiecie, o co z tym chodzi, z tym Mondioringiem? To jest jakby trochę I P O, tylko Mondioring to jest jakby Mondo to świat i ring, taki światowy ring, że ujednolicenie psich sportów takich mm, bardziej właśnie obronnych, takich owczarkowych, gdzie królują maliniaki. No, no. Yy, no to na przykład o tym, zobaczcie, jest Beza yy, i Psie Ciacho, która yy, no, wygrywa w rzucaniu frisbee. Bardzo ciekawi ludzie. Wierzę, że będziemy jeszcze współpracować i nagramy parę ciekawych informacji. Ale moją teraz ambicją jest nagranie materiału o pasieniu. Kurczę, pasienie to jest fajna rzecz. Yy, no i jest taka jedna kobieta, która pod Pyrzycami się tym zajmuje. No i wstępnie już rozmawialiśmy w ubiegłym roku na temat wywiadu, jest bardzo zajęta, ale, ale się uda. Aha, czyli masz maliniaka, no to wiesz, o co chodzi. No. To o pasieniu, a nie wiem, czy słyszeliście o takim sporcie, gdzie jak nie ma owiec, to psy pasą piłki. I na przykład mamy bramki porozstawiane i te psy pasterskie, oczywiście naj, najczęściej bordery, rozstawiają te piłki do bramek i są oceniane punktowo za to. To są takie piłki duże, dmuchane, jak wiecie, jak do gimnastyki. No mega fajna rzecz, też mi to się podoba. W Niemczech to jest dosyć mocny sport i w Austrii. No też moją ambicją jest zrobić na ten temat materiał. No generalnie w tym roku plany są dosyć ambitne.
Kurczę, nie pamiętam, jak się ten sport nazywa. Ach, no ale na pewno znajdziesz piłki, pasienie i, i, i już jest, nie? Ja się boję tego wyłączać, bo nie mam zbyt dużego doświadczenia w live'ach, że mi to już nie wróci. Ale niedługo to się zmieni. Mm. Tak. Dawajcie jeszcze jakieś pytania. Może jakieś problemy macie behawioralne z maliniakami, to mnóstwo problemów. <laughs> Nie, no ja y, tyle lat mam psy, no i tak jak powiedziałem, trochę się znam, ale jeszcze nie czuję się na siłach, no zwłaszcza, że mamy dzieci, żeby, kurczę, no maliniaka wziąć do domu. To jest naprawdę, to jest naprawdę wymagające, wymagające dużego zaangażowania i czasu przede wszystkim. <laughs> No dobrze. Tak jak powiedziałem, pięknie jest. O, tutaj niedaleko e, będą rosły takie rośliny. Mam nadzieję, że mi się uda pokazać. Elo, elo, siemka. E, takie rośliny, które można wykorzystać do tego, żeby robić z nich wywar, wyobraźcie sobie, do yy, na kleszcze, do psikania na kleszcze. I to podobno bardzo, bardzo dobrze działa. To się nazywa wrotycz. Gdzieś tutaj rosną. O, dzięki za suba, kurczę, no ciśniemy. Jest, ale nam o, o oglądających przybywa. Indusia, to za to jakąś sztuczkę, patrzcie. Taram. I zobaczcie, ciach. Najważniejsza komenda, jak uczycie szczeniaki, jak zaczynacie z nim pracować, to wiecie, co to jest? Targetowanie. Zobaczcie. Łapka i tutaj, żeby pies się uczył podążać dłonią. Jak pies umie podążać za waszą dłonią, to wtedy już jest naprawdę łatwo go jakby wprowadzać do kolejnych komend. Robić tak zwane łańcuchy. Patrzcie, Indusia. Widzicie? Bardzo ważne. I potem na przykład chcecie zrobić tunel. No to patrzcie. Ja do niej w ogóle nie mówię. Patrzcie. I teraz po prostu wystarczy, że pokażę ręką. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tak. Tak. I pokazuję teraz drugą ręką. Patrzcie, ciach. I ona już wie, o co chodzi, nie? Targetowanie. Wasze dłonie. Psy mają w instynkcie podążanie za przedmiotami. No. <laughs> No to jak miałeś złamaną rękę, to problem. Ja mam kciuka rozwalonego teraz. Słodka, kochana i mądra. Tylko jest bardzo gorąco teraz dla niej. Prawda, Indusia? Dobrze, dawajcie, pytania jakieś, kurczę. Mamy jeszcze jakieś pięć minut spaceru. Eee... O, jeszcze bardzo fajną komendę wam pokażę za mną. Już usłyszała, patrzcie, za mną. I teraz co to robi, nie? Jak jest komenda za mną, ja się odwracam i zobaczcie. Ona cały czas idzie za mną. I teraz ja sobie znowu skręcę i ona cały czas idzie za mną, widzicie? I teraz kiedy to się przydaje? Za mną, Indy. To się przydaje, jak na przykład macie rowerzystę jakiegoś, ktoś jedzie, idzie ktoś z psem, pokazujecie tylko komendę za mną i ten pies sobie... Czy ona slalom potrafi? Indy?
Proszę mnie nie obrażać takimi rzeczami, no. <laughs> Szanujmy się. E, tak, tak, potrafi slalom, potrafi ściągać rękawiczki, ale tak powiedziałbym, że w poziomie wyszkolenia to jest, ja bym jej dał no, takie pięć, no, na dziesięć. Przy czym dziesięć to są te psy, które już naprawdę cuda robią, nie? Yy, natomiast mi też zależy na tym, żeby ten pies nie był elektryczny, taki skupiony cały czas na, na swoim zachowaniu, tylko zachował swoją naturalność, ale żeby nie było oczywiście problemów w funkcjonowaniu na co dzień, czy to na wsi, czy w mieście. No i tak jak ona pracuje, no to też nie można sobie pozwalać na żadne ekscesy. Co zrobić, gdy pies zepsuje? Coś zepsuje? A, bardzo dobre pytanie. Słuchajcie, i teraz uwaga, jeżeli to jest szczeniak, to trzeba zareagować. Jeżeli reagujecie na coś i coś robi, na przykład skacze, podgryza i tak dalej, to trzeba reagować w przeciągu trzech, pięciu sekund, bo potem nie skojarzy faktu z karą. A karą bardzo dobrą jest odebranie y, na przykład waszej bliskości psu, albo y, y, no najczęściej tak, to jest najlepsza kara, u, zwłaszcza u szczeniaków. A u psów starszych to już jest, pamiętajcie wtedy, oznak, sygnał braku nagrody. Na przykład zobaczcie, teraz pies mnie wyprzedza, patrzcie. I teraz usłyszy e, e. Gdzie sygnał braku nagrody? Ona rozumie, że na te moje e, e albo nie, no już yy, nie będzie przyjemności, nie będzie głaskania. A jak przybiegła, proszę bardzo, głaskanko. I już zobaczcie, że tutaj nie ma żadnych smakołyków, żadnej saszetki, tylko poplamiona koszulka. Yy, to tak, reagować. Jeżeli to widzicie natychmiast, to trzeba zareagować natychmiast, a jeżeli już później, no to trzeba być uważnym, tak? Yy, to nie jest tak, że wytłumaczysz jak dziecku i zrobisz przykrą minę, jestem zły na ciebie, bo mi zepsułeś, pogryzłeś klapka, nie? To tak to już nic nie da. A jaka jest najlepsza... <laughs> Najlepsza rasa psa, taka, która tobie odpowiada? Kundel, kurczę. Jeżeli pytasz mnie, zobaczcie, jak ona pięknie. Jeżeli mnie pytasz o to, to pies przede wszystkim musi pasować do ciebie. Dobra rasa psa, czy dobry pies to jest taki, który oceniasz swój tryb życia, tak? Czyli na przykład ja jestem no, dosyć aktywny, dużo sportów uprawiam i na przykład kocham wodę, tak? No to pod tym kątem Golden to jest po prostu czad, tak? Bo można sobie iść na spacer. My tu mamy niedaleko zalew, czy tam jezioro. Możemy sobie pochodzić, się poruszać. Mamy blisko morze, to super. Także tak, najlepsza rasa psa to jest taka, która jest dopasowana do ciebie. Jeżeli to jest kundel, no to mniej więcej kojarzycie po rodzicach, tak? Albo no nawet można pewne typy, cechy charakterystyczne wyczaić, po prostu oceniając tego malutkiego szczeniaczka yy, po rodzicach. I wtedy no, dobrać go tak i od początku socjalizować, żeby wam odpowiadał. Co zrobić tak, a jak Bóg stworzył kamień, którego nie da się podnieść, to Bóg go podniesie? Kurczę, genialne pytanie. Tak, dalej.
Najlepsza rasa psa, no, no dla mnie na pewno goldeny. Są cudowne, natomiast no, mają swoje obciążenia genetyczne, tak? Czyli tak z oczami, z sercem trzeba uważać. I tutaj na przykład Związek Kynologiczny w Polsce robi robotę, no bo jednak, żeby suka mogła być suką yy, roz, rozpłodową, czy rozrodo, roz, jakoś tak to się nazywa, i samiec samcem mm, takim, który pokrywa te suki, reproduktorem, no to muszą na wystawach uzyskać wysokie oceny i również przedstawić badania stawów i badania oczu chyba, nie wiem czy jeszcze serca, czy nie, kiedyś tak było. Czy ja lubię border collie? No oczywiście, że lubię. Podziwiam ludzi, którzy pracują z psami. Pozdrowienia dla Pauliny Harkot, yy, która jest no mega wymiataczką, ale też wiele innych osób, nie? Bo no, z borderami mam wrażenie, że naprawdę się można... Ludzie, którzy mają bordery i pracują z nimi, mają z nimi naprawdę niesamowitą więź. Mm. Natomiast ta więź jest oparna, oparta o wspólne działanie. O ile w przypadku goldenów i retrieverów można mówić, że ta więź się buduje w oparciu o, o taką relację, o bliskość, o tyle, i takie też jest pochodzenie tej rasy, bo przy myśliwym pies pracujący przy nodze, no to mu zależało na bliskości swojego przewodnika. Natomiast w przypadku borderów to jest coś więcej, nie? Że robimy coś razem, tak? Pokaż mi, co mam zrobić dla ciebie, tak? I ta wspólna satysfakcja z osiąganych celów, z wykonywanych zadań, no bardzo mi imponują i tak, tak odpowiadam, że bardzo lubię, ale znowu odpowiedzialne posiadanie bordera to jest zorganizowanie sobie życia pod nie. Jak można pomóc psu w trakcie burzy, kiedy się bardzo boi? Tomasz, o kurczę. No to mamy tak, kilka powodów, kilka sposobów na to, żeby pomóc. Przede wszystkim zaczynamy od sposobów y, takich nie, y, niefarmaceutycznych. No to mamy bandażowanie. Nie wiem, czy słyszeliście o bandażowaniu. Y, to jest takie specjalne owijanie y, w miejscach, gdzie przebiegają mięśnie szkieletowe, gładkie, takie oddechowe. Ściskane, ściskanie psa powoduje, że paradoksalnie pies się rozluźnia. Różne są hipotezy, dlaczego tak się właśnie dzieje. No ale ten właśnie, to, ten fenomen psiej fizjologii został zaadoptowany przez twórców takiej kamizelki Storest, która jest też bardzo obcisła i nią się zaciska tego psa, żeby się po prostu mniej stresował. No potem już mamy, <clears throat> ale no takie głaskanie, przytulanie niekoniecznie, ale leżenie przy psie i bycie przy nim, pozwolenie mu wtulić się jest jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. No potem to już są leki i tutaj e, trzeba rozmawiać z weterynarzami. To kontrowersje, jakie słyszałem na temat tych leków, no to że mm, tak naprawdę ten pies nie okazuje objawów zewnętrznych tego stresu, a w środku je przeżywa. Natomiast no, ja nie jestem weterynarzem, nie chcę się w tej, tema- w tej tematyce wypowiadać. Tak? Są różne pasty, tabletki, które pomagają psu w tym właśnie takim bardzo dużym dystresie.
Czyli powiedzieliśmy na razie o uciskaniu, o obecności, o bliskości, ale paradoksalnie niektóre psy przy takim bardzo dużym stresie chcą być same i trzeba też im taką e, przestrzeń zapewnić. Zakopują się w szafie na przykład, gdzieś tam narzucać koców, żeby ten pies tam mógł sobie się schować, no bo to jest takie instynktowne, taki atawizm trochę, że chowają się do swojej e, wilczej jamy, nie? szesnaście minut już. Ej, kurczę, przybywa nam oglądających i nawet dwa lajki. Pamiętajcie, dawajcie suby, bo kanał się rozwija, one są potrzebne, a ja się z przyjemnością, z przyjemnością podzielę swoją wiedzą. Tak, tylko pamiętaj o tym, no zobaczcie, ja siadam i nie ma, nie ma, że siadam cały czas na... Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy, yy, że jak dajecie... I uciekaj, Dusia, uciekaj, bo sapiesz, nie słychać nikogo. Żeby nie głaskać, nie nagradzać, jakby nie wzmacniać tego lęku, nie? Bo tutaj no jest takie ryzyko. Indusia, nie, bo dyszysz, sapiesz i wszystko słychać. Czy pójdziesz do sklepu? No, jak trzeba, to pójdę. Czasem chodzę, ale wolę przez internet kupować, bo mi szkoda czasu, żeby w kolejkach. Piękne. O, i to jest też bardzo ciekawa rzecz. Ostatnio mnie zainspirowało. Pociągniemy tutaj do godziny dwadzieścia, do dwudziestu minut, ale to ja wam to... Czego uczą y, psy? Tak ostatnio sobie nad tym się dużo zastanawiam. I psy uczą mnie bardzo mocno tego, że no przede wszystkim jak masz psa, to wiesz, że ten pies odejdzie, umrze. Przeżyłem stratę psa bardzo mocno i jedne, no kilku już psów, tak, w swoim życiu i to jest och, bardzo trudne doznanie, taki dogłębny ból sięgający do środka jestestwa. Ale co ciekawe, ono ostatnio miałem taką bardzo silną refleksję, że posiadając psa, żyjąc z psem i mając świadomość, że tego odejdzie, to nie warto tracić czasu na pierdoły. I teraz ja sobie uświadomiłem, jak często e, well, I prefer English, but I'm learning Spanish as well. Not Spanish, not yet, it's in my, it's, it's on my list. E, odpowiadam na pytanie. No to właśnie zobaczcie, jak często rozmawiamy z innymi ludźmi o pierdołach, o takich głupotach, o pogodzie i często z naszymi znajomymi. Ja pierniczę, to są ludźmi, których się nie widzieliśmy kupę lat, a gadamy o tym, że no nie wiem, jaka jest pogoda czy coś. Przecież zobaczcie, szczera, szczera rozmowa. Co u ciebie? Jak ci się żyje? Opowiedz mi, ale tak szczerze. Albo licz się z tym, że szczerze odpowiem ci, co myślę, albo można dać sobie taki, takie, taką alternatywę, powiedzieć, słuchaj, albo rozmawiamy o pierdołach, albo ja mówię, co myślę, a i zapytam ciebie yy, o twoje zdanie i wymieńmy się, bądźmy po prostu w kontakcie, żeby ten czas był jak najbardziej wartościowy dla nas spędzony, kiedy się dwie osoby spotykają i mogą wymienić się myślami w sposób werbalny. Nie gadajmy o pierdołach. Chyba że chcesz gadać o pierdołach, bo nie masz nastroju na to, żeby mówić o poważnych rzeczach. Albo na takie poważniejsze tematy, takie egzystencjalne. Tego mnie nauczyły psy i to jest moje jakby Takie postanowienie na ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, że w ten sposób będę rozmawiał teraz z ludźmi. Po prostu zadam im to pytanie na początku, czy rozmawiamy tak sobie o niczym, czy rozmawiamy o czymś konkretnym i wtedy szykujemy się na to, że usłyszymy prawdę. Dziękuję bardzo serdecznie za tego live'a. Szykujcie sobie pytania na następne. Na razie jeszcze nie planuję kolejnego, ale no raczej to będzie o takich porach, jak wracam sobie z pracy i wychodzę sobie z Induśką na spacerek. Bardzo proszę Was o pytania ciekawe, bo one są zawsze inspirujące. Może czegoś będę musiał się dowiedzieć, zgłębić to i to wtedy jest podwójną wartością dla mnie i dla Was. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę udanego dnia i pamiętajcie, idźcie z psami na spacer teraz! O, Gryfino, no to blisko. Dziękuję bardzo. Dziękuję, z pewnością skorzystam. Dobra, jak to się kończy?